Jesteśmy teraz na Bieszczadzkim Rajdzie Pojazdów Zabytkowych i Militarnych w Zagórzu. Za kilka minut będzie formowanie kolumny na rajd. Ja akurat dzisiaj skromnie, bo oszczędzam baterię, bo będzie kilka lokalizacji. Tam są jeszcze z tyłu motocykle, to może jeszcze tam jeszcze raz złapię seniora Stanisława Panonia i Zdziska Besa. O,
O, jest nawet tak. Jeszcze tak jest.
Zdziska Besa i te inne, o, Juniora Suzuki. Już człowiek 10 lat jeździ na ten rajd. 10 lat temu też byłem na 250, tylko wtedy była czarna, ta taka duża owiewka. Hamulec jeszcze bębnowy przed renowacją. O, kufrów nie miała jeszcze, pamiętam wtedy. Czy miała wtedy? Nie, nie, to chyba one sakiewki miała. Takie tekstylne.
To ten jest z boku właściciel. Bo to później będzie do
O, jawka. Nie widziałem jawki. Tam jest, z przodu jest jawka Mustang.
Po lewej stronie Gryfici Dębica. Kilka osób na ruskich maszynach, na ruskich bokserach z koszem. Już właśnie tak powiedziałem, są przygotowania do formowania parady na rajd. Tutaj jest po prawej stronie komandor rajdu,
Musimy pomału się ustawiać.
pan Adam.
Musimy pomału się bandować, bo musimy wyjechać w terminie.
Tak, już, już. Tak. I to, co powie komandor, to jest święte. Jedziemy, jedziemy! Już jest formowanie.
Dobra, okej.
My na końcu tam gdzieś, pokoju, my na końcu.
<laughs>
Nie będziemy się pchać.
Tak, od tego pana z lewej strony kupiłem MZ 150 i CZ. To coś to takiego nietypowego jest, to jest jakiś Angol pewnie, czy jaki. Ja tradycyjnie staram się jechać za Simką. Zobaczymy, czy tradycja będzie utrzymana. Za tą Simką. Ona chyba jest 42 roku. O! Nie wiem, co to jest. Dobra.